Dzień dobry, Szymon Moszny, a ze mną jest Piotrek Pieron, dzisiaj w zastępstwie Kacpra, który nie mógł z nami być, ale mam nadzieję, że Piotrek na pewno Kacpra godnie zastąpi. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam coś bardzo ważnego, czyli pokażemy Wam, w jaki sposób przygotować się do treningu, w jaki sposób otworzyć klatkę piersiową przed treningiem. Większość ludzi jednak ma z tym bardzo duży problem. Sporo ludzi, którzy ćwiczą w siłowni, ma zamkniętą klatkę piersiową, ma bardzo sztywną obręcz barkową, w wyniku czego nie otwierając przed treningiem klatki piersiowej doprowadzają do dwóch sytuacji. Pierwsza jest taka, że zwiększa się jednak ryzyko jakiegoś drobnego urazu, bo mięśnie nie mogą pracować w pełnym zakresie, a z drugiej strony, nie otwierając klatki piersiowej przed treningiem, nie będzie się czerpało pełni jakby z efektów, które można by mieć. Dlatego, że pełny zakres ruchomości pozwala tutaj na efektywniejszą pracę mięśni, w wyniku czego pozwala na efektywniejszy trening. W pierwszym ćwiczeniu zdecydowanie będzie potrzebna taśma oporowa. To wygląda w ten sposób, że tutaj wkład- zapinasz taśmę na wysokości barku, wsuwasz to ramię, tak, łapiesz gumę i teraz tak, odsuwasz się od gumy, guma na wysokości barku i teraz chodzi o to, żeby ramię było uniesione do poziomu, tułów odkręcasz w stronę przeciwną od y, przyczepu taśmy oporowej i wykonujesz w pełnym zakresie otwierania w rotacji zewnętrznej i wewnętrznej w stawie ramiennym. Tutaj robisz w pełnym zakresie do zewnątrz i w pełnym zakresie do wewnątrz. W tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby guma po pierwsze odciągnęła powierzchnie stawowe tutaj od siebie, czy żeby wyciągnęła głowę kości ramiennej z panewki, co dodatkowo zwiększy tutaj e, mobilność. A po drugie, wykonywanie tych skrajnych zakresów rotacji wewnętrznej i zewnętrznej sprawi, że będą się otwierały mięśnie, które mogą być skrócone. Czyli poprzez napięcie rotatorów wewnętrznych otwierają się rotatory zewnętrzne, a poprzez napięcie zewnętrznych będą się rozciągały te wewnętrzne. I tutaj wykonujesz po piętnaście ruchów w każdym zakresie, w jedną i w drugą, w drugą stronę. Tylko pamiętaj, żeby robić pełen zakres, bo jeśli będziesz pracować w środku, w środku ruchu, to ćwiczenie nic konkretnie dobrego nie przyniesie. To drugie ćwiczenie będzie coś bardzo nietypowego, czyli rozciąganie środka barku. Tutaj, Piotrze, wsadź sobie łapkę w gumę i teraz zrobicie coś takiego. Odkręcacie się od gumy i teraz musicie wyprostować łokieć, musicie wyprostować triceps, wyprostować łokieć, po to, żeby teraz guma ciągnęła całą waszą kość ramienną w swoją stronę. I teraz dzięki temu, że ta kość ramienna będzie pociągana, to głowa kości ramiennej będzie wychodziła tu na zewnątrz, co będzie dodatkowo rozciągało środek barku. To jest jedno z bardzo nielicznych ćwiczeń, które faktycznie rozciągają środkową część mięśnia naramiennego, a nie oszukujmy się, wiele ludzi ma z tym problem. Jeśli osoby mają skróconą tą środkową część mięśnia naramiennego, to będzie tak, że, ta, że cała, kość, cała, cała kończyna górna będzie odchodziła od ramienia, będzie się przyjmowała taką pozycję na pakera. I to jest bardzo ważne, żeby rozciągać tą część. Tylko to, co jest ważne, żeby nie pracować na zgiętym, na zgiętym łokciu. Tylko, bo jeśli będziesz pracować na zgiętym łokciu, bardziej będziesz rozciągać ci triceps. Jeśli wyprostujesz łokieć, to poczujesz, że ta cała, cała ręka przechodzi do wewnątrz. Dzięki temu będzie się rozciągał środek, a to jest bardzo ważne, żeby mieć wszystkie mięśnie obręczy barkowej elastyczne, po to, żeby ta obręcz barkowa też była potwierana. I tutaj wytrzymujesz czterdzieści pięć sekund tej pozycji i zamieniasz to na drugą rękę. W trzecim ćwiczeniu będziecie rozciągać teraz przód barku i przednią powierzchnię torebki stawowej. Tutaj znowu wchodzisz w gumę, wchodzisz w gumę i teraz odkręcasz się o dziewięćdziesiąt stopni, łokieć zginasz, łokieć jest zgięty i teraz starasz się odejść, pozwalając, żeby, żeby guma odciągnęła całą twoją kończynę górną do tyłu, po to, żeby tutaj ta przednia część barku mogła się porozciągać. I tutaj tak samo wytrzymaj czterdzieści pięć sekund w tej pozycji i zmień na drugą stronę. Następne ćwiczenie będzie najtrudniejsze ze wszystkich, ale też zdecydowanie najlepsze. Tutaj jakby musisz wykonać po prostu parę, parę ruchów. Robisz przede wszystkim coś takiego. Łokieć jest wyprostowany i teraz coś takiego. Robisz pełen wyprost ramienia, czy ruch ramieniem do tyłu. Tutaj robisz rotację zewnętrzną, ile możesz. Przez cały czas trwania, trwania tego ćwiczenia musisz cały czas ciągnąć do tyłu, jak najmocniej potrafisz. Jak zrobisz rotację zewnętrzną, robisz takie przeniesienie ramienia do tyłu, cały czas ciągnąc do tyłu. Jak znajdziesz się w tej pozycji, odkręcasz ramię i przenosisz nad głowę i tu. Ok? Możesz sobie dać ramię do, do przodu szybciutko i teraz znowu do tyłu. W pełnym zakresie, hops i ciągniesz do tyłu, rotacja, do tyłu, hops, do tyłu, rotacja, pełny zakres i wracasz. Ty, ty sobie pracuj. To co jest ważne, staraj się tak, tułów mieć sztywno, mhm. Nie ma tu ruchu klatką piersiową i pracujesz, no. Cały ruch musi być wykonywany klatką piersiową, dobra? Ty trzymaj tu klatkę, tylko wyłącznie ruch, ruch, rób ruch ramieniem, dobra? No, dokładnie. I to jest takie, takie wykonywanie ćwiczeń w pełnym zakresie pozwala na yy, zwiększenie...
Skopałem to teraz.
Jest, bo to jest trudne. Pozwala na osiągnięcie pełnego zakresu poprzez napinanie tych mięśni, które są tutaj bardzo słabe. Dzięki temu, że będziesz starał się sięgać do tyłu, mhm. będziesz mógł też zwiększyć zakres ruchomości.
I później teraz rękę, tak?
Tu, tak, tak. Starasz się po prostu przez cały czas sięgać jak najdalej do tyłu. Mhm. Problem jest taki, że my sięgamy bardzo często tu, często sięgamy tu, sięgamy bardzo często tu, a rzadko w życiu codziennym sięgamy do tyłu. I przez to ta nasza klatka piersiowa też się zamyka, bo nie pracuje w pełnym zakresie, nie ma tego ruchu do tyłu.
To ćwiczenie będzie dobre wykonane, dobrze wykonane wtedy, kiedy będzie widać grymas bólu na twarzy. Dlatego jeśli zrobicie to dosłownie osiem razy, to poczujecie, że naprawdę ramię jest o wiele luźniejsze.
Po dwóch razach też poczułem.
<laughs> Dobrze. I na koniec bardzo dobre ćwiczenie, które będzie otwierało rotatory wewnętrzne i dodatkowo piersiowy mniejszy, który też bardzo często jest skrócony. Bierzesz hantle, tu w przypadku Piotrka mamy dziesięć kilogramów, ty dopasuj sobie ciężar do tego, który jest, jesteś w stanie optymalnie ćwiczyć. Teraz tak, wysuń ramiona do przodu. Teraz mm, za chwilkę opuścisz ramiona tak, żeby łokcie znalazły się bardzo blisko ciała. Ściągasz do tego mocno łopatki. Łokcie są zbliżone maksymalnie do ciała. To jest bardzo ważne, żeby one nie, od ciała się nie oddaliły. Łokcie są mocno zgięte i puszczasz teraz hantle tak, żeby poszły w kierunku rotacji zewnętrznej. I tutaj u, u, osiągasz maksymalny zakres rozciągnięcia. Jak już go osiągniesz, zostajesz w tej pozycji. Utrzymujesz to, tę pozycję przez czterdzieści pięć do sześćdziesięciu sekund i co parę sekund starasz się po prostu robić głęboki wdech, z wydechem się rozluźniasz, po, po to, żeby te hantle też opadały w kierunku ziemi. To jest takie ćwiczenie, które jest oparte o rozciąganie z obciążeniem, czyli hantle, które trzymasz w ramionach, rozciągają ci mięśnie tutaj z pomocą siły grawitacji. To jest ćwiczenie, które naprawdę bardzo dobrze otwiera klatkę piersiową, szczególnie jest przydatne u osób, które mają mocno utrwaloną rotację wewnętrzną i do tego barki są wysunięte do przodu i utrwalona jest protrakcja. Jeśli w tym ćwiczeniu, trzymając łokcie przy ciele, będziesz w stanie od razu dotknąć hantlami ziemi, no to znaczy, że tutaj nie masz większych problemów z tym zakresem ruchomości. Boli? Boli. Okay. Tylko pamiętaj, że tutaj w czasie trwania ćwiczenia łokcie będą chciały uciec od ciała, a ty nie pozwól im na to. Dobra? Więc staraj się zawsze aktywnie zbliżać łokcie do ciała. Po sześćdziesięciu sekundach wracasz do pozycji wyjściowej i tyle. Tych kilka ćwiczeń, które zaprezentowaliśmy Wam z Piotrkiem, to są ćwiczenia, które możecie stosować na każdym treningu, za każdym razem, kiedy pracujecie obręczą barkową, za każdym razem, kiedy robicie klatę, kiedy robicie barki, kiedy robicie plecy. To są ćwiczenia, które niewątpliwie przyczynią się do tego, że Wasz trening będzie lepszy. To są bardzo dobre ćwiczenia dla wszystkich osób, które chcą dbać o zdrowie i patrzą nie tylko i wyłącznie na budowanie masy i siły, tylko też na to, żeby zachować sprawność. A nie ukrywajmy, że te ćwiczenia też będą bardzo pomocne dla tych wszystkich, którzy chcą notować coraz to większy progres. Dlatego jeśli ten materiał Wam się podobał, subskrybujcie kanał, łapki w górę, oglądajcie nas, a zapraszamy Was do oglądania następnych odcinków.
Piona.
Pięknie.